Koci Domek Gabi, odcinek pierwszy, szóste urodziny Gabi. Hej, jestem Gabi, a to jest pierwszy odcinek z naszego serialu na kanale Ami Gra. Poznajcie moich przyjaciół. Cześć, ja jestem Syren Kotka. Cześć, ja jestem Kiciuś Panduś. Cześć, ja jestem Najkotek. Cześć, ja jestem Miękicia. Cześć, ja jestem Łakotek. Cześć, ja jestem Koci Miętka. A ja jestem Kotek ten, te, tek Turzątko. I razem jesteśmy przyjaciółmi Gabi. Halo, Najkotku, wstawaj już. Przecież trzeba przygotować urodziny dla Gabi. Dzisiaj Gabi ma urodziny. A, Kiciusiu Pandusiu, czemu ty mnie budzisz? Ja chcę spać. Najkotku, nie marudź. Najważniejsze teraz jest przygotować imprezę urodzinową dla Gabi, bo jeśli tego nie zrobimy, to Gabi może się na nas obrazić i będzie jej przykro. A tego nikt by nie chciał. A czy Gabi kiedykolwiek przygotowała dla mnie imprezę urodzinową? No Kiciusiu Pandusiu, powiedz mi. Oczywiście, że przygotowała. Ona ci przygotowywała, ona ci przygotowywała każdą imprezę urodzinową, łącznie z nami. Skoro tak, no to w takim razie ja też urządzę dla niej yy, właśnie tą imprezkę. Chodź teraz budzimy innych. Okej. Miękiciu, Miękiciu, wstawaj. Ojejku, a czemu ty mnie, Najkotku, budzisz? Przecież ja, ja, ja jestem zmęczona po wczoraj, bo ja wczoraj późno poszłam spać. Ogólnie chodzę spać o, y, o dziewiętnastej, a wczoraj poszłam spać o dwudziestej. Najkotku, czemu mnie budzisz? Bo dzisiaj Gabi ma urodziny, trzeba jej urządzić imprezkę. Ja razem z Kiciusiem Pandusiem y, już właśnie y, y, będziemy przygotowywać tą imprezę, bo właśnie Kiciuś Panduś mnie namówił i y, obudził. Oj, no dobra, ale dobra, w sumie dla Gabi mogę przygotować imprezkę. Tylko żeby to było, wiecie, tak, no, żebyśmy to w miarę szybko zrobili, bo Gabi w każdej chwili może przyjść do naszego świata. O tak, to prawda. Mhm, trzeba zrobić jak najszybciej.
Dobra, no to ja lecę obudzić Łakotka. Łakotku, Łakotku, wstawaj, śpiochu. Hihi, aż mi się zrymowało. Ojejku, dlaczego ty mnie, miękiciu, budzisz? Ja przecież, ja przecież cię, ja mam ochotę spać. Ale, y, ale Łakotku, przecież dzisiaj Gabi ma urodziny, trzeba wstawać. Ojejku, to dzisiaj Gabi ma urodziny? Ja całkowicie o tym zapomniałem. Dobra, to już wstaję i idę budzić następnych. Okej, dzięki za pomoc. Syrenkotko, Syrenkotko, śpisz? O, ty, o, o, tak, tak, spałam. A co się stało? E, słuchaj, e, bo ten... No mów, Łakotku, szybko. Bo dzisiaj Gabi ma, ma urodziny i trzeba dla niej imprezkę przygotować. No i wszyscy już prawie wstali, a ty jeszcze nie, więc polecili mi, żebym cię obudził. O dobra, no to w takim razie ja wstaję. Gabi ma urodziny, to trzeba być na nogach od rana. Mhm. Znaczy, ja raczej na ogonie, ale tak, trzeba być na nogach albo na ogonie. To ja może pójdę obudzić Kocimiętkę. Kocimiętko, Kocimiętko. Oj, co? Co się dzieje? Która jest godzina? Godzina jest siódma piętnaście. Aha, siódma piętnaście. A ja tak się średnio znam na czasie, zresztą chyba jak wy, widzowie, ale czemu mnie budzisz? Słuchaj, no bo y, ja cię, y, Kocimiętko, budzę, dlatego że, y, no bo Gabi ma dzisiaj urodziny. Co? Ale Syrenkotko, czemu wcześniej mnie nie obudziłaś? Czemu mnie nie obudziłaś o siódmej? Bo o siódmej to ja jeszcze wtedy spałam. Mnie polecili, żebym cię obudziła. A, dobra, to ja idę y, budzić dalej kotka Tekturzątko. Okej. Kotku Tekturzątko, wstawaj. Co? Co się dzieje? A czemu mam wstawać? No bo, no bo dzisiaj Gabi ma urodziny. Gabi ma urodziny? Co? A to, to przecież to czemu mnie wcześniej nie budzisz? To, to przecież trzeba wstać. No trzeba, trzeba wstać, no więc lepiej szybko wstawaj. Lepiej szybko wstawaj, kotku, yy, Tekturzątko. Yy, dobra, już wstaję.
Hmm, ciekawe jak tam w mojej krainie. Jestem bardzo ciekawa, co oni teraz tam porabiają i czy w ogóle pamiętają, że dzisiaj mam urodziny. Ojejku. Muszę tam, chyba o dziewiątej do nich tam pójdę, ale jeszcze muszę się trochę ogarnąć, włosy trochę poczesać, ubrać się jakoś ładnie, bo może będą mieli dla mnie gotową imprezkę, chociaż sama nie wiem. Może będą, może nie będą. Nie wiem, widzowie. Ojojoj, kiciusiu, pandusiu, czy ty widzisz, co to za pusta sala? Tak, najkotku, bardzo dobrze widzę, co to za pusta sala. Trzeba ją przyozdobić. O tak, najkotku. I to jak najszybciej, bo jeżeli tego nie zrobimy, bo Gabi zwykle do naszego świata o dziewiątej albo o ósmej przychodzi, więc na ósmą musimy już mieć gotową salę, bo jeśli nie będziemy mieć, to... to strach pomyśleć, co się stanie, więc lepiej szybko urządzajmy tą salę. O tak, to jest bardzo dobry pomysł. Ja nie wiem, co by się stało naprawdę, jakbyśmy nie mieli urządzonej tej sali. Mhm. Łakotku, to może my zajmijmy się balonami, co? Dobra, dobry pomysł, wchodzę w to. Kocimiętko, kotku tekturzątko, może my będziemy razem w trójkę zajmować się dekoracjami, lampkami, ogólnie takimi papierowymi ozdobami. Co wy na to? Ja, kocimiętka, jestem za. Ja też jestem za. No to bardzo dobrze. W takim razie chodźcie szybko, musimy się tym zająć. A ja, Najkotek i ja, Kiciuś Panduś, po prostu, no, będziemy się zajmować resztą, czyli takimi rzeczami jak tort i, i, i nakryciem stołu. O matko, o matko, boję się. A co jak coś nie wyjdzie nie tak? A co jak coś wyjdzie nie tak? Ojej, to Gabi się pewnie na nas zawiedzie. Mam nadzieję, że tak nie będzie. Ja też. Okej, dobra, już jest w sumie ósma trzydzieści, więc chyba będę już szła do moich przyjaciół. Może mają dla mnie jakąś imprezkę. Mam nadzieję. Cześć, kochani! Wow! Ale wy co? Pamiętaliście o moich urodzinach! Dziękuję wam, jesteście super! No, sala wygląda przepięknie. Zobaczcie, jak y, y, naj, y, przy, Zobaczcie, jak grupa Najkotka i Kiciusia Pandusia ładnie ozdobiła salę. Wcześniej była po prostu zwykła sala, a teraz jest tak pięknie urządzona, że wow! I piszcie mi w komentarzach, czy wy chcielibyście mieć imprezę urodzinową właśnie taką jak ta sala. Ale to nie jest jedna sala, jest jeszcze druga ze stołem. Zobaczcie, jaka ona jest ładna. Piszcie w komentarzach, czy wy chcielibyście mieć taką właśnie salę. Kochani, a teraz chodźcie szybko do zdjęcia. I teraz na trzy, cztery mówimy szóste urodziny Gabi. Trzy, cztery, szóste urodziny Gabi! Subskrybujcie kanał, lajkujcie, udostępniajcie, komentujcie. No i wyczekujcie na kolejny odcinek z serii Koci Domek Gabi. Pa, pa!